Przyszedł dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a wraz z nim nowe filmy, które mogą pojawić się właśnie w tym okresie. Postanowiłam więc stworzyć dla Was listę horrorów, na których premierę czekam najbardziej. Ama za mikrofonem i zapraszam na materiał. Na początku zaznaczam, że jest to moja subiektywna lista, a filmy na niej poukładane losowo. Premier przewidzianych na obecne dwanaście miesięcy jest naprawdę dużo i postarałam się wybrać te, które są moim zdaniem najciekawsze. Także zapraszam do oglądania. dwadzieścia osiem lat później. To powinna być gratka dla fanów pierwszej części z dwa tysiące drugiego roku. Tamten film to moim zdaniem jedna z najlepszych produkcji o zombie. Bohaterowie nadal będą musieli mierzyć się z problemem, który spustoszył świat. Po tym, co zobaczyłam w zwiastunie, spodziewam się, że będzie apokaliptycznie. Szczególnie, że reżyserem znowu jest Danny Boyle. I jak mam być szczera, to na ten horror czekam najbardziej. Piła jedenaście. John Kramer nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. Według wszelkich źródeł film ma trafić do kin w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Mając na uwadze, że dziesiąta część serii była bardzo dobra, liczę na to, że z tą będzie tak samo i znowu będę czuła wewnętrzny strach oglądając tą produkcję. Cała seria jest bardzo mocna i jest bardzo popularna wśród miłośników horrorów. Nosferatu. Historię o wampirze zakochanym w młodej kobiecie powinien znać każdy fan kina grozy, który lubi właśnie takie tematy. W dodatku ta obsada: Willem Dafoe, Lily Rose Depp czy Bill Skarsgård. Moim zdaniem może to być mocny kandydat na horror roku, szczególnie, że w zwiastunie jest mrocznie i przerażająco. Ten film moim zdaniem będzie miał swój własny, niepowtarzalny klimat. Mam też nadzieję, że adaptacja Roberta Eggersa przekona mnie do siebie.
Małpa. Film na podstawie opowiadania Stephena Kinga w reżyserii Osgooda Perkinsa, którego producentem jest James Wan. Chyba lepszego zestawu osobistości związanych ze współczesnym horrorem nie ma. Oczywiście samego w sobie opowiadania nie czytałam, jednak jeżeli jego filmowa wersja mi się spodoba, to kto wie. Zwiastuny są tajemnicze, jednak jest w nich klimat, który mnie bardzo zainteresował. Szósta część Oszukać przeznaczenie. Obejrzałam wszystkie poprzednie. Nie wszystkie co prawda były dobre, ale były solidne i miały jedyny w swoim rodzaju sposób na wywołanie ciary na ciele. Między piątką a szóstką jest czternaście lat przerwy, o ile ta w tym roku pojawi się w kinie. Mam nadzieję, że będzie równie dobra jak pierwsze dwie części, albo przynajmniej nie słabsza niż piątka. Czwarta część Obecności. Uniwersum Obecności to moim zdaniem jedno z najciekawszych światów stworzonych na rzecz horroru. Patrick Wilson i Vera Farmiga pasują do roli Warrenów jak ulał. Jedynka i dwójka były kapitalne, miały swój niepowtarzalny klimat, którym wbijały po prostu w fotel. Trójka już tak nie straszyła, dlatego też mam nadzieję, że czwórka będzie lepsza. Bardzo lubię to uniwersum i gdy dowiedziałam się, że powstanie kolejna kontynuacja, byłam bardzo zadowolona. Screamboat. Tak, na ten film czekam tak naprawdę tylko i wyłącznie, bo chcę zobaczyć Davida Howarda Thorntona w roli innej niż klauna Arta. Jestem ciekawa, jak sobie poradzi jako myszka Miki. Zastanawiam się też, jak fabularnie twórcy przedstawią nam mroczną wersję myszki Miki. Czekam na ten film, bo interesuje mnie, jak ten temat zostanie przedstawiony. The Woman in the Yard. Moim zdaniem będziemy mieli do czynienia z jednym z najlepszych horrorów psychologicznych tego roku.
Jestem bardzo ciekawa, co z tego wyjdzie, bo trailer bardzo mnie zachęcił. Takie klimaty mi pasują, bo lubię, gdy film trzyma mnie w napięciu od początku do samego końca i gdy po prostu nie wiem, czego się spodziewać. Tak oto prezentuje się moja lista filmów grozy, które w tym roku mają swoje światowe premiery. Mam nadzieję, że i również zawitają do naszych polskich kin w tym samym roku. Jestem naprawdę bardzo ciekawa tych pozycji i nie mogę się doczekać, kiedy je zobaczę. A wy na jakie horrory czekacie? Napiszcie w komentarzu. To by było na tyle. Ja standardowo zapraszam Was do obejrzenia innych moich filmów, a jeśli ten Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się cieplutko, pa!